Hejonka kochani, to znowu ja z LPS. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić krew dla pet shopów. Tak, tu jest prawdziwa krew dla pet shopów. Widzicie, jest czerwony płyn w środku. Jak zrobić takie coś? Pobierzemy sobie próbkę i zaraz sprawdzicie, jak zrobić. Wow, widzieliście to? Krew dla Little Pet Shopów. Mam nadzieję, że mnie słychać. Nie widać. Słychać. Dobra, wystarczy, że to. Weźmiecie bibułę. O, taką bibułę czerwoną. Kurczę, muszę chyba odwrócić, przepraszam was. O kurde, no trudno. Wziąć również musicie jakiś pojemniczek. Nie wiem, co macie, jakiś pojemniczek ogólnie. I nalać do niego wody. Ja właśnie nalałam tutaj wodę do tego pojemniczka, do takiej miseczki. I wrzucam tą bibułę do właśnie tego pojemniczka z wodą, który przygotowałam. Zanurzam i zobaczycie, co się stanie. Jeśli pokażę Wam efekt, to nabiorę do strzykawki koloru nowego wody i pokażę Wam całość. Wymieszam jeszcze. Tam zobaczę, czy już... Tak, jest ciemna miska, tylko więc nie widać zbytnio. Dobra, ale już jest ten kolor, który chcieliśmy uzyskać. I wezmę teraz go do strzykawki i pokażę Wam. Na kilka strzykawek to tu będzie, tak Wam powiem. O, bo ciągle jest tu. Zobaczcie, jest taki czerwony kolor. Taki. To jest krew dla pet shopów. Taki fajny kolor. Tak, on jest czerwony, naprawdę taki krwawy. O, tutaj mogę kapnąć na siebie. Au, auć. O, tak wygląda na mnie. A, tutaj jestem pobrudzona farbą, ale trudno, bo wcześniej, jak wiecie, miałam udawany kanał. Taki jest czerwony. No, jak widzicie. To tyle. To jest taki właśnie czerwony na krew, krwawy dla pet shopów. Myślę, że Wam się tutorial podobał i skorzystacie z takiej rady. I będziecie mieć już w swoich serialach taką właśnie, no, taką właśnie krew dla pet shopów. Ja ogólnie teraz tej krwi doleję tu. I zaraz wam pokażę, jak to zrobić. No, muszę to wypryskać, co zostało w rurce. Wow, widzieliście to?
Tam wyprysknęło sobie, ale dobra. Teraz położę to gdzieś, odłożę i będę brała po strzykawce. Będę wlewać
Jeszcze na pustej, ale nie ma tak, że można jak
tutaj krwi. Mam nadzieję, że mi wystarczy jej całkiem sporo.
Bez sensu to przyznał jakby. Będzie pałakania było nie.
Ups.
Najwyżej by pamiętał wszystko, co było.
Tak, tyle jeszcze wystarczyło. Okej, moi kochani. Co to jest?
Inhalację, tylko nie wiem, czy jeszcze mam chociaż jedną. Już nie mam.
Tak, to tyle, co wam chciałam pokazać. Mam nadzieję, że filmik się podobał i skorzystacie z mojej rady. Przyda się również spryskiwacz do pryskania krwią. Zobaczcie.
Mam tylko jedną inhalację.
No tak, trzeba wrócić. Tak, jest w porządku. Moim zdaniem to był fajny tutorial i wam pomoże. To hej!
Byłam silna.